Dzień dobry, dzień dobry. W poniedziałek 7 października Patryczek idzie do irlandzkiego przedszkola. Pierwszy dzień będzie.
Idziemy do przedszkolka? Cieszysz się? Do dzieci?
Równo 2 tygodnie temu był ostatni raz w polskim i teraz idziemy do irlandzkiego. To już formularz wypełniony, obiadek.
Zobaczymy, jak będzie. Zimno ci?
Idziemy.
Ciemno?
Cieszysz się, Patryniu, że idziesz do przedszkolka?
No, na razie się cieszy.
<laughs>
Zobaczymy, co będzie później.
No i dla was to sekunda, już minęły 3 godziny tak naprawdę i Patryś wraca z przedszkola po pierwszym dniu. Jak było, Patryczku?
Patryś, podobało ci się w przedszkolku?
Tak.
A co robiliście?
A my po przedszkolu jeszcze idziemy do sklepu, teraz do Aldika wstąpimy. Może też się uda pokazać kilka najtańszych produktów, żeby można było je porównać z cenami w Polsce. Najdroższych nie będę pokazywał, bo nie ma sensu. Zawsze coś może być droższe, nie? Natomiast chodzi o to, że najtańsze.
Ja tylko taką ciekawostkę chciałam powiedzieć, że tutaj było dużo tych samoobsługowych kas, na przykład w Dealzie. Polikwidowali to wszystko. Nie ma.
Aha, tak?
No.
No proszę.
Wczoraj byłam i
No i zaczynamy od kanapek. 3 kanapki za euro 49. No i to jeszcze chleb 85 centów. To wszędzie taka sama cena. No tak naprawdę na sklepie nie mam jak pokazywać, bardzo dużo ludzi jest i nie chcę im wchodzić w drogę. Kupiłem taki sześciopak smaku dla mnie prawie jak Red Bull, 2,50. 2,50 euro za 6. To euro 50, a to nawet nie wiem, to dla Patryczka takie.
Euro 49.
No. To jest Aldika, jeszcze idziemy do Moldawii. Taki też polski sklep jakby, chociaż no nie polski. A tutaj proszę, jakie piękne butelki, garnki. No tutaj taka rzecz chyba mało spotykana w Polsce, smażony chleb czosnkowy. No tam parę drobiazgów kupiliśmy, ale co najważniejsze kabanosy. I to muszą być drobiowe z wieprzowiną i to właśnie tej firmy, bo innych Patryczek nie jada. No i my teraz jeszcze przyszliśmy do Dunnes Store'a. Tutaj Agnieszka mówi, że łosoś za euro 95, za 8 zł.
O, no ale to są...
Tutaj Irlandczycy uwielbiają takie kiełbaski. Smażą je na tłuszczu głębokim. Ale nie tylko kiełbaski, również kaszanka, prawda? Biała i czarna, różne odmiany. Jak się ktoś nie może zdecydować, którą, to ma dwa w jednym. Taka sytuacja. No tej kaszanki jest tu sporo. Tutaj 20 jajek dużych irlandzkich, 4,65 euro.
Nie wiem, czy w innych sklepach jest taniej, czy nie, ale tutaj są takie ceny. I tu jeszcze Agnieszka takie kiełbaski wynalazła dla Patryczka. O.
Psi Patrol i misie.
Psi Patrol i misie.
Ale to 2,49 kosztują, a w Aldiku euro 49, bo inny kształt.
No ale Patryczek to akurat lubi.
No.
No i już wyszliśmy z Dunnes Store'a. No miałem ambitny plan pokazać najtańsze produkty, ale nie dało się. Tu Patryczek biegał, tutaj sprawy. A tu sobie z Agnieszką jeszcze na spółkę popijamy. Nie ma u nas alkotubek, ale mamy takie coś. No my sobie wracamy z tych zakupów, chwilowo na światach stoimy. Patryk tu się bawi takimi rękami, dostał. I oczywiście wypytujemy go, bo to pierwszy dzień w przedszkolu, czy mu się podobało, gdzie mu się bardziej podobało. Czy tu, czy w Krakowie. No i powiedział, że tutaj. Tak, Patryniu, tutaj ci się bardziej podoba w przedszkolku?
Czy tam w starym? Gdzie byś chciał być? Tu czy tam?
<laughs> Tam, ale pokazuje, że tutaj po prostu, no.
Tym nowym. A co to za pająk? Co to jest za pająk? To Patryczek. No, u nas już jest przed piątą. Piąta jest. No i my idziemy jeszcze z Patryczkiem na plac zabaw. Na razie nie pada. Zobaczymy, czy będzie padać, czy nie. No i Patryczek już leci. To ten plac zabaw tutaj w Blarney, niedaleko, ale ma dużo dla niego atrakcji, i wspinaczka, i tyrolka, więc chwilę pobędziemy tutaj na świeżym powietrzu. Patryczek pająk już tu czeka na to, żeby mu przynieść i zaraz będzie wskakiwał i będzie jechał, tak? Proszę bardzo. Siadaj. No, siadaj. Sam dasz radę, czy ci pomóc?
Tam jedzie tam.
No, to wskakuj. No, tutaj pająk się nie może pomalutku, żebyś nie spadł, bo masz dzisiaj takie gumiaki, bo taka pogoda, że no. O, i hop, i poleciał. A jeszcze sobie wstaje. O, się huśta. I zaczął padać deszcz i my tutaj się schowaliśmy do pociągu, tak, Patryniu?
Tak.
Patryś tutaj, proszę, kierowca wychodzi gdzieś. No taki mamy klimat. Wszyscy pouciekali, a my zostajemy.
No i już po deszczu. I Patryś się tu dalej wspina. O, proszę. Oj, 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 co to było? O, ale to mu się podoba, jak ślisko jest i tutaj na zjeżdżalni zjeżdża. Jeszcze raz. A niebo takie zachmurzone. W każdej chwili znowu może zacząć padać. No, muszę cię łapać. Zjeżdżaj. Nie? Sam? Dobra, mi każe się odsunąć. No to na dół. O, o, <laughs> proszę. I wspinaczka.